Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Ciężko, ciężko w tym roku z tą pogodą. Kolejny dzień storpedowany przez warunki. Dało się tu skakać czy nie dało?
Nie no, patrząc na to, co się dzieje w tej chwili, to nie było najmniejszych szans. Była e, odrobina szansy jakąś godzinę temu, natomiast teraz przychodzi drugi taki front e, z opadami śniegu i z wiatrem i to po prostu na dzień dzisiejszy było zbyt niebezpieczne.
Czy ten dodatkowy dzień bez skakania to raczej dobry dla naszych zawodników, czy na minus?
Ja myślę, że to dla wszystkich jest tak samo. No, nie ma możliwości skakania, musimy, musimy zająć czas czym innym i oczekiwać tego, że może jutro ta pogoda da e, możliwość przeprowadzenia zawodów.
Wielu kibiców się dziwiło, dlaczego tylko czterech zawodników tutaj na, na, na te loty. Czy to kwestia słabszej formy pozostałych skoczków, czy skąd ta decyzja?
Znaczy jeszcze jednego skoczka, zastanawiałem się nad jednym, jeszcze jednym zawodnikiem, natomiast ostateczna decyzja była taka, że chodziło o Krzyśka Miętusa, że przez, pojechał na Puchar Kontynentalny do, do Neustadt. Tu zdecydowaliśmy się wystawić czwórkę, taką najpewniejszą, jeśli chodzi o latanie na skoczni Mamucie.
Czy jeśli chodzi na przykład o Piotra Żyłę czy Stefana Hulę, to udało się cokolwiek poprawić podczas tych treningów, co się odbyły?
U obu się udało coś poprawić, natomiast na ile to jest stabilne, żeby to przełożyć na zawody, zobaczymy w zawodach. Stefan będzie startował ten weekend podczas Pucharu Kontynentalnego w Neustadt. Piotrek tutaj skakał na tych treningach lepiej od Stefana, dlatego on tutaj przyjechał, a Stefanowi zdecydowaliśmy wypuścić loty, żeby skoczył, przede wszystkim żeby się udało skoczyć konkurs w Neustadt, bo u nas też warunki nie pozwalają na to, żeby odbyć spokojny trening.
Czy te nowe zasady odnośnie tutaj listy startowej do tych Pucharu Świata w lotach są dobre?
Znaczy one wszystkich zdziwiły. Myślę, że wiedzieliśmy o tym na pewno, że, że kwalifikacja będzie do, na każdy dzień osobna, natomiast wygląd list startowych myślę, że spowoduje to, że może być ciekawie.
Jakie są prognozy na jutro? Czy bardziej optymistyczne?
Znaczy nie bardzo optymistyczne, rano ma być nadal śnieg i wiatr, z tym, że e, optymistyczne w tym jest taka odrobina e, wiadomości, że z każdą godziną ma być odrobinę lepiej, także e, liczymy, że może jutro, jeśli z problemami, to na pewno coś się uda zrobić.
Dziękuję i mam nadzieję, że tak będzie. Dzięki.